Zabytkowa sala Muzeum Regionalnego imienia Marcina Rożka jest często miejscem koncertów i spotkań. W ubiegłym tygodniu melomani mieli okazję wysłuchać koncertu duetu gitarowego.
Duet był dość nietypowy, bo wystąpiły razem uczennica Anna Kaczor i jej nauczycielka Joanna Mikołajczak. Anna Kaczor kończy już szósty, ostatni rok nauki w Wolsztyńskiej Szkole Muzycznej. Choć ten czas wiązał się z wieloma wyrzeczeniami i licznymi dojazdami, ponieważ mieszka w Gościeszynie, dziś nie żałuje tego. Twierdzi, że to piękne, jeśli coś się umie i robi to dla siebie i na zawsze. Jej nauczycielka Joanna Mikołajczak jest absolwentką Wolsztyńskiej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia oraz Poznańskiego Liceum Muzycznego. Obecnie studiuje w Akademii Muzycznej we Wrocławiu. W muzealnej sali Joanna przedstawiła między innymi utwory Bacha i Giulianiego.